I mamy koniec pierwszej edycji HUSATOR M15 Day. Wszyscy się już porozjeżdżali. Przyjechało trochę osób pomimo pogody. Przyjechali osoby z daleka i zobaczyli, czym jest HUSATOR M15 Day. Prawdziwy instruktaż. Z czystym sumieniem mogę ich wypuścić i wiem, że sobie poradzą. A osoby, które czekają na motocykle, w poniedziałek będziemy je praktycznie wszystkie wysyłać transportem zewnętrznym i wtorek, środa maksymalnie do Was pozjeżdżają. Myślę, że ten poradnik, ten materiał dzisiaj Wam bardzo pomoże z tego, jak ruszać, z tego, jak robić, jaką mieć pozycję na motocyklu i pierwsze te metry zróbcie sobie gdzieś na parkingu z daleka od samochodów, tak żeby w razie czego nie było paniki. I pamiętajcie, nieważne co by się działo, wciśnięcie sprzęgła powoduje, że motocykl zatrzyma. Więc miejcie w głowie moje słowa i na pewno nie zrobicie sobie krzywdy. Dajcie znać oczywiście mi w SMS-em, czy wszystkie pojazdy dojechały, czy jest tak, jak zgodnie z Waszym zamówieniem. W jednym przypadku nie dopisałem jednej modyfikacji, ale tutaj w poniedziałek jeszcze zdążymy zareagować i tylko raczej tą ramkę na tablicę możemy zamontować. Więc osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, piszcie SMS-a w poniedziałek, zlecę chłopakom, może zdążymy, a jak nie, to Wam wyślemy i zrobimy i założycie sobie sami. I teraz co? Zapraszam na relację z dzisiejszego dnia, a my się widzimy w kolejnych odsłonach na naszym kanale YouTube i nie tylko. Do zobaczenia, cześć, działo się.
W lecie wyskakiwały na furtkę, chata to.
A zaraz przechodzimy do zadań praktycznych. Pogoda nie straszna i zapraszamy do 14 w sobotę codziennie mamy czynne. Czy pogoda, czy nie pogoda, zależy nam na tym, żeby przed rozładunkiem u Was w domu na motocyklu zrobić kilka tutaj metrów, kilka kilometrów. Ważne, żeby wiedzieć, jak działać, jakie mieć nawyki.
Dobra, stop, stop. Hamulec, hamulec. Ok, i znowu jedziemy w lewo. Głowa i jedziemy tam.
Gdzie tam?
Tak jak jechałeś, jeszcze jedno kółeczko. Głowa, spokojnie, w lewo, w lewo. Tu już mamy pojazd, no będzie brudny, ale efekt pierwszy był fajny. I tak będą brali go na przyczepkę, więc musi później być wyczyszczony. Ale najważniejsze, żeby wiedział, że motocykl nie gryzie, że motocyklem można bezpiecznie podróżować, ale mając prawidłowe nawyki, trzymając kolana blisko baku, trzymając dobrze stopy, nogi na podnóżkach, trzymając prawidłowo ręce i prawidłowo się patrzeć. I macie prawidłowo się zatrzymywać. Stop! O, bardzo ładnie. I teraz pojedziemy sobie, zawróć sobie tak, w lewo i pojedziesz teraz dwa kółeczka w prawo, dobra? Czyli jedziemy w lewo, za tą kubką, przejedziesz sobie tutaj za Mercedesem i dwa kółeczka w prawo, dobra? Głowa, ale powolutku. Bardzo ważne, żebyście się obrócili, z tego względu, że zawsze może coś się tam wydarzyć. No i teraz możecie tu też sprawdzić, jak działa ściągnięcie chlapaczu, założenie akcesoryjnej ramki na tablicę rejestracyjną. A nam wyjdzie tak, że jak będziecie jeździć w deszcz, to i tak będziecie mieli plecy mokre, plecy brudne. No ale słuchajcie, tutaj on jeździł kiedyś, czy nie? O, no i po naszym instruktażu, zobaczcie, jak ładnie idzie. Ubrudzi go niesamowicie, ale o to chodzi, jest zabawa. No i teraz będzie mu zdecydowanie łatwiej ogarnąć, a później pojedziemy sobie troszeczkę dalej i zrobimy sobie taką małą przejażdżkę na naszą śluzę. I przyjechał, aż tak bardzo go nie ubrudził nasz kolega. No i zaraz się zapytamy go, jak mniej więcej mu się jeździ w takich warunkach, co prawda, ale czy warto było przyjechać taki kawał i dowiedzieć się wiele na temat eksploatacji oraz techniki nauki techniki jazdy. Jest z nami Marcin, zobaczcie, to jest w ogóle pasja. Nie mógł się doczekać, trząsł się niesamowicie, jak go instruowałem. Nie jest takie straszne, jak wydaje się, prawda?
Nie, absolutnie. W ogóle jestem zdziwiony, że w miarę dobrze mi poszło. Jak na mój pierwszy raz dziewiczy przejazd tym oto Junakiem.
Tak jest.
Junak bardzo fajnie zrobiony. Mimo tego, że 125 to naprawdę czuć przyspieszenie. Jestem pozytywnie zaskoczony.
No i pamiętaj, że on jest już na dotarciu. Te 15 koni on już ma, bo go pokazaliśmy, ale ja już na instruktażu mówiłem, jak masz jeździć i kiedy będziesz mógł jeździć na pełnej mocy, nie?
Dokładnie tak. Cały instruktaż przeszedłem. Wszystko wiem. Mam nadzieję, że Bezpiecznie przede wszystkim do celu. No i co, Arek, dzięki wielkie oczywiście za realizację tego zamówienia. Jest mi niezmiernie miło, że mogłem Ciebie odwiedzić tutaj na miejscu w Opolu. Jestem spod Poznania, także trochę kilometrów miałem, ale naprawdę fantastyczna przygoda i mam nadzieję, że bezusterkowo i bezkolizyjnie będzie się ten motocykl fajnie sprawował.
Dokładnie. Oczywiście mówiliśmy, jakie mogą wystąpić problemy. Jest z nami zawsze Piotr, który dzieli się swoją trzyletnią już wiedzą. Fajnie tak posłuchać gościa, który już zjadł zęby na nim.
Dokładnie.
Więc my zachęcamy, bo w poniedziałek, wtorek te wszystkie pojazdy do Was pojadą i kolejna edycja HUSATOR M15 Day będzie chyba w listopadzie, jak wydamy kolejną turę, a jeszcze przypomnę, zostało 5 pojazdów, żeby móc je zrobić w taki sposób i skonfigurować jak tutaj kolegi. A teraz robimy jeszcze instruktaż z załadunku, bo możecie sobie przyjechać swoimi przyczepami, jak nie chcecie na przykład być na miejscu. I teraz pokażę Wam, na co zwrócić uwagę przy załadunku. Teraz ważna uwaga dla wszystkich użytkowników. Junak M15 jest bardzo, bardzo niski i to już wiemy po naszych doświadczeniach. Zobaczcie, jak on ma blisko kolektor wydechowy i jak będziecie mieć najazd, zobaczcie, tu jest dosyć... Najważniejszy jest ten kąt. Im mniejszy ten kąt, tym on wtedy płynniej przejedzie, więc na pewno jak macie taki krótki najazd, to lepiej gdzieś coś podjechać pod jakąś górkę, bo najprawdopodobniej będziemy haczyć o kolektor i możemy uszkodzić tą obejmę. To jest po pierwsze. Więc jak już dojeżdżamy, czujemy opór, to poprosić drugą osobę, żeby po prostu podniosła na podnóżkach, bądź delikatnie podnieść ten motocykl, żeby on ładnie przeszedł. Zobaczymy, jak pójdzie nam w tej części. Zawsze z lewej strony pilnujemy hamulec. No i zobaczcie, tutaj już nam zahacza, można pokazać. Nie ciśniemy dalej, bo to rozwalicie wcześniej czy później. Więc ja tutaj może pokażę, bo ta przyczepka ma możliwość podniesienia, no ale to by było za proste, nie? Więc ja teraz poproszę kolegę. Łapiemy ją delikatnie tutaj i ją staramy się podnieść. Zawahacz jakąś.
Co?
Tutaj.
No.
O, tutaj, patrz.
Ja nie mam wahania.
Tutaj. Tutaj, masz jakąś jeszcze? Do góry. Jeszcze do góry. Ale.
Jak widzicie, M15 nie jest tak łatwo zamontować, jak macie krótki albo macie wysoki próg, więc potrzebujecie pomocy, żeby podnieść środek motocykla i wsuwamy. Najlepiej jakbyście mieli stojak z przodu albo takie przyczepki już przystosowane do motocykli. Sobie opuszczamy ją na podnóżkę. No i teraz pokażę Wam, jak trzeba zabezpieczyć motocykl. Wystarczą 3 pasy. Tak. I słuchajcie, jak już zamontujecie czy M15, tu w tym przypadku na tym pojeździe się skupimy, na przyczepkę. Jeden pas za dolną półkę po prawej stronie i musimy dociągnąć ją lekko do przodu i w dół, a przednie koło musi być stabilne w stojaku. Drugi pas również po lewej stronie, dociągnięte powinno być bardziej do przodu, ale ważne, żeby on nie poleciał na boki. Jest stabilnie. Trzeci pas wystarczy, żeby zamontować tylne koło, żeby nie podskakiwało Wam podczas jazdy. No i wtedy takim pojazdem można jechać naprawdę bardzo, bardzo daleko. Tak to wygląda w podstawie i tak Wam zalecam, żebyście montowali Junaka M15. A teraz idziemy na kolejny instruktaż, pomimo pogody. Tutaj pasja Wasza jest niesamowita. Żałujcie, że Was nie ma, ale zapraszam na kolejne edycje. Będzie się działo. A osoby, które się zmęczyły i będą spragnione, oczywiście zupka dla każdego uczestnika naszego HUSATOR M15 Day. Więc tutaj koledzy sobie już jedzą. Będziecie gwiazdami. A my idziemy kolejnego pana, który się ubrał, wyszkolić. Piotruś, pomożesz mi.
Oczywiście.
Do nauki wyczucie skrzyni biegów. Lewa noga na ziemię, prawa noga na podnóżek. To, co was uczyłem. Ciśnięte sprzęgło, pojazd już jest przygotowany do jazdy, lusterka mamy ustawione, wbijamy bieg. Prawa noga na ziemię, trzymasz cały czas hamulec. Jedynka w dół, lewa noga od razu na ziemię, prawa noga na podnóżek. Seba, ile masz wzrostu? Tu przy okazji zobaczcie sobie po raz kolejny przy 170, jak ta pozycja wygląda. Bo Piotrek może później jeszcze raz pokaże, że on będzie miał troszeczkę wyprostowaną pozycję, bo ma dłuższe ręce. Seba akurat przy 170 ta pozycja jest troszeczkę pochylona. I powiedz mi, jak się czujesz, bo przy dalszej trasie 300 km uważam, że ręce już troszeczkę bolały, nie? Jest trochę pochylona, taką mniej więcej spodziewałeś się?
Co, ciężko nie ma problemu z
Okej. Dobra, to tak jak Cię uczyłem na sucho, robiliśmy instruktaż. Zobacz w lewo, czy nic nie jedzie, ok?
Trzymamy hamulce. Teraz tak, lekko puszczamy sprzęgło, jak z racji tego, że nigdy nie jeździłeś, tak? Tak. Ja ci będę tutaj asekurował. Twoim zadaniem jest podjechanie tych pierwszych metrów taką kałużę. Zatrzymaj się na motocykl i pojedź szerzej, dobra? Ja cię tutaj będę asekurował, dobra? Wciskamy. Jeszcze raz głowa. Lekko sprzęgło puszczasz. Czujemy, że już jeszcze. Okej. Nie panikujemy, bo jak puścimy za bardzo, nie dodając gazu, nie puszczając hamulca, to zgaśnie. Teraz puszczasz lekko hamulec, paluszki luźno, rozluźnij się. Nie pojedziemy do góry. Lekko dodajesz gazu i pamiętaj, w momencie, kiedy dodajesz gazu, musisz cofnąć nogę do tyłu i lekko, minimalnie puścić sprzęgło, dobra? Jedziemy tak. Tylko troszeczkę tutaj poprawię. Jedziemy tu. Nie puszczaj do końca sprzęgła. Zatrzymaj całkowicie do góry. Stop. Stop. Dobra, Piotruś, możesz podejść? Ja coś zwrócę uwagę. Bardzo ładnie. Najważniejsze, żeby właśnie zatrzymywać się w takiej pozycji. Prawa noga na podnóżku. Tutaj można pokazać. Wciśnięty hamulec nożny, wciśnięty hamulec przedni dwoma palcami. Ja już tutaj pokazywałem. Po naszych modyfikacjach macie regulację tej dźwigni. Po wciśnięciu dwoma palcami dźwigni hamulca musimy mieć taki centymetr luzu, żebyśmy sobie nie zgniatali tych paluchów. Więc to jest pozycja wyjściowa i też na takiej pozycji kończymy, dobra? I teraz chciałbym, żebyś Seba już tak mniej więcej nie puszczając do końca sprzęgła, nie chowając paluszków, po prostu ruszył na jedynce. Bardzo ważne, jak nogi będziesz jechał na wprost, to stopy już ci pokazywałem, jak mają być. Cofamy je delikatnie, przypomniemy sobie, nie puszczaj sprzęgła. Jak będziesz jechał na wprost, kolana do baku, stopa w tym miejscu, tak samo lewa, dobra? Bardzo ładnie trzymamy motocykl między nogami, dobra? Naciśnij jeszcze raz. Naciśnij jeszcze raz. I po prostu jedź tak jak tutaj i naokoło, omijając tę kałużę, dwa kółeczka w lewo robimy. Dobra, poczekaj jeszcze głowa. Lekko sprzęgło, minimalnie, nie puszczaj do końca. Hamulec, trochę gazu i do góry. Jak będziesz panikował, wciśnij sprzęgło. Miał nie po kałużach, ale to jest mało ważne. To nic nie, że one są brudne, ale słuchajcie, najważniejsze jest wjeżdżenie, wyjeżdżenie. Nigdy nie jeździł, to jest bardzo ważne. Jeszcze raz, jest hamulec, palce na klamce blisko sprzęgła. Jedziemy, jedziemy, nogi do baku. Żałuję, że jest pogoda taka, jaka jest, bo chciałem, jakby wszyscy przyjechali, pewnie by była pogoda. Po takim instruktażu na naszym torze byśmy wszyscy sobie pojechali, ale tu jest zbytnio niebezpiecznie, jest za mokro, żebyśmy mogli śmigać. Dobra, stop, stop. Hamulec nożny. O, i bardzo ważne, bo musicie mieć motocykl lekko pochylony na lewo. Jak jest nawet ślisko, to macie tak mniej więcej kontrolować. Teraz sobie zawróć, pojedziesz tutaj. W prawo teraz.
Zrobisz sobie za twoim autem w prawo. Kontroluj sobie cały czas paluszki blisko klamki sprzęgła i blisko oparte na klamce hamulca, dobra? Głowa, zobaczymy, jedzie. Jedziemy tu za tą kubką i właśnie. Nie puszczaj do końca sprzęgła. Lekko sprzęgło, trochę gazu i cofasz nogę z hamulca, dobra? Jedzie. Kręć kierownicą i jednocześnie jak skręcamy kierownicą w prawo bądź w lewo, to głowa wasza musi iść za kierownicą, a nie patrzymy się przed siebie. To jest nawyk zły, ok? Jedziemy tam, to tam się patrzysz. Ok, lecimy. Powoli, nie puszczaj do końca sprzęgła, stały gaz. I pamiętaj o cofnięciu nogi z hamulca. Powoli, super, brawo. Ale jestem mega dumny z nich, bo jak nikt nie jeździł, to zobaczycie, że jak on już rozładuje ten motocykl sobie, to będzie wiedział, co ma zrobić, będzie wiedział, jak ma reagować. To są podstawy, no, które będziemy już przekazywać na kolejnym HUSATOR M15 Day. A teraz zobaczmy na Sebastiana, czy sobie poradzi. Macie zwracać uwagę, żeby kolana były przyklejone do baku. Zobaczcie. Kolana do baku, Seba! I stopy równolegle. Jeszcze jedno kółeczko. Brawo, brawo. Przy okazji zobaczcie sobie, nie macie chlapacza, to macie plecy brudne. No ale czy to jest ważne? Chyba nie będziecie jeździć w takich pogodach, ale tu są takie emocje naszych klientów, że po prostu powiedzieli, że nie ma opcji. Oni nie będą jeździć motocyklem, który jest na wypożyczenie, ale będą jeździć swoimi. Powiedziałem, jak mają go wyczyścić, więc myślę, że będzie perełka w domu i już chyba nie będą jeździć. Ostatni raz i będą jeździć w taką pogodę. I teraz go puścimy, zatrzymamy go. I takie szkolenie wy też będziecie mieli. Tutaj jeszcze, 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 jeszcze. Stop. Stop, stop, stop. Dopiero ściągamy nóżkę, nogę z podnóżki w momencie, kiedy już czujemy, że nie ma prędkości i pach, nie? Bo teraz będziesz musiał sobie zrobić test, jechać tą naszą drogę, do znaku dojechać, ale fajnie jakbyś na tej drodze jechał już 1, 2, 3 i zredukował do dwójki. W tym celu podejdź troszeczkę do przodu. Delikatnie. Delikatnie, trzymaj sprzęgło. Dobra, stop. Daj prawą nogę na ziemię, lewą na podnóżkę. Zobacz, rozpędzasz się, jedziemy, trzymaj hamulec przedni. W momencie, kiedy zanim wciśniesz sprzęgło, lewa noga idzie tu, wciskasz sprzęgło, wtedy idzie do góry i po wbiciu biegu cofamy stopę tutaj, dociskając ją do ziemi. Dwójka, znowu rozpędzasz się, noga już ma być tutaj, sprzęgło tak i wracamy i trójeczka. Jak już redukujemy, to najpierw zamykasz gaz, wciskasz lekko hamulec, sprzęgło, nogę przesuwasz i robisz hop, hop i już będziesz miał jedynkę. Dobra? Lewa noga na ziemię, bo już ruszamy. Głowa, zobacz, nic nie jedzie i jedziemy, tylko bardzo ważne, żebyś jechał podwójnym kółku, bo nie widać ciebie, jeśli chodzi powoli, spokojnie. I bardzo ważne, nie panikujemy, nie wbijamy tych biegów, jak będziecie pod górkę, przeważnie. Spokojnie, Cofaj jeszcze raz ciśnienie. Patrzymy się już tam. Już musisz od razu skręcić kierownicą. Dobra? Bo nie możecie ruszyć i dopiero skręcać. Już musicie być przygotowani. Patrzysz się tam. Powoli sprzęgło, delikatnie, trochę gazu. Puść hamulec, puść hamulec, ale nie chowaj paluszków. I cofamy, pamiętaj, nogę z hamulca nożnego. Gaz i jedziemy. Śmiało, nie bój się, super. Tutaj oczywiście Seba zakupił sobie rzeczy, czyli tak mniej więcej można się ubrać chyba do 1500-1900 zł, gdzie ma... Ole, poszedł. Czarne strasznie. Gdzie ma buty, spodnie jeansowe, kurtkę tekstylną, kaski, rękawice, więc w zupełności to wystarczy, więc czekamy na Sebastiana. No.